Wiesz, co jest najtrudniejsze w życiu na emigracji? Nie język, nie praca. Najtrudniejsze jest to, że z czasem Ciebie na moim kanale Dorota Inspiruje.
Dobry. I witam
Od ponad trzydziestu pięciu lat mieszkam w Kanadzie. Przyjechałam tu z rodzicami i braćmi, braćmi jako nastolatka. Teraz mam swoją rodzinę, męża, też Polaka i dwóch dorosłych synów i dużo zwierząt.
lęku.
To on mówił, nie rób tego, bo się nie uda, albo nie mów tego, bo ktoś cię oceni, albo nie zmieniaj nic, bo stracisz bezpieczeństwo.
Przez a głos duszy a
Był cichutki, delikatny, nie krzyczał, nie naciskał, on po prostu szeptał, zaufaj, spróbuj, krok, zrób pierwszy krok. Żyjąc tu w Kanadzie zrozumiałam coś jeszcze, że można mieć wszystko, dach nad głową, stabilność, piękne widoki, a jednak osoba, która od ponad trzech dekad żyje na emigracji, często czułam się rozdarta pomiędzy Polską a Kanadą, pomiędzy...
jako osoba no, okej.
Okej, okej, okej. Jesteś okej? Już happy? Bo ja przyszłam z pracy niedawno i on jeszcze się nie potulił do mnie.
Okay. What you doing?
Jednego źródła.
Garfio, zejdź na dół.
Teraz kot na słup wchodzi. Że zaczęłam słuchać siebie, że dałam sobie prawo do ciszy, do łez, do niedoskonałości.
Jeśli strachy.
I że właśnie po to życie zabrało mnie tysiące kilometrów od mojego dziecinnego domu.
Może dziękuję was.
Żebym wreszcie Wam bardzo za to, że spędziliście ten parę minut ze mną i zapraszam do następnego nagrania.
Dziękuję.
Pa, pa! Oduś, tam w kamerkę. Popatrzcie, no, no kisses, <laughs> no kisses. Pa, pa!